Dzień dobry.
Tak, słucham.
Z tej strony Magdalena Turek. Kontaktuję się z wojewódzkiego programu Łódzkie dba o zdrowie i na terenie naszego województwa w ostatnim czasie przeprowadziliśmy sondaż zdrowotny, który pokazuje, że wiele osób waha się, jeśli chodzi o szczepienia. Natomiast z racji tego, że akcja jest regionalna, proszę mi powiedzieć, czy dodzwoniłam się do mieszkańca województwa łódzkiego? Bardzo się cieszę, także ten program prozdrowotny jak najbardziej Pana obejmuje.
Dzień dobry.
Dlatego miło mi jest poinformować, że w dniu dziewiętnastego października organizujemy specjalne spotkanie. Na tym spotkaniu nasi specjaliści wytłumaczą, w jaki sposób zadbać o zdrowie swoje i swoich najbliższych. Poruszymy też temat szczepień, ale spokojnie, nie będziemy nikogo szczepić. Natomiast w związku z tym, że spodziewamy się wszyscy czwartej fali, przygotowaliśmy dla Państwa do odbioru zupełnie bezpłatnie pulsoksymetr napalcowy. Jest to takie urządzenie ratujące życie, które służy do pomiaru pulsu, poziomu dotlenienia krwi, no i oczywiście wydolności płuc, czyli te parametry mierzy, które w tej chwili są naprawdę bardzo ważne. I teraz tak, zależy nam na tym, aby dotrzeć przede wszystkim do osób szczególnie narażonych na powikłania. Dlatego program ten jest realizowany dla osób między czterdziestym a osiemdziesiątym rokiem życia. Rozumiem, że pan mieści się w tym przedziale wiekowym, tak?
Halo? Halo? Halo, coś przerywa.
Wiek jest od czterdziestego do osiemdziesiątego roku życia. Zgadza się?
Tak. Mhm.
Dobrze, dodam, że na miejscu będą nasi specjaliści, którzy będą do Państwa dyspozycji przez około godzinę i co ważne, wytłumaczą, w jaki sposób używać tego pulsoksymetru i co najważniejsze, jak odczytywać parametry, bo to jest bardzo, bardzo istotne.
Bardzo proszę.
Dlatego zróbmy w ten sposób, że ja zapisuję odbiór tego urządzenia na godzinę czternastą trzydzieści.
Przedwczoraj dzwoniła osoba z waszej firmy w tej samej, w tej samej sprawie.
dziewiętnastego października, czyli w najbliższym... A, bo dzisiaj mamy tu takie kłopoty z internetem, z, z komputerami, to ja bardzo przepraszam. A teraz zajmę dosłownie chwilkę.
Tak, tak.
Dlatego zróbmy w ten sposób, że ja zapisuję odbiór tego urządzenia na godzinę czternastą trzydzieści. dziewiętnastego października, czyli w najbliższy wtorek w restauracji Sawana przy ulicy Piotrkowskiej sześćdziesiąt jeden w Opocznie. Rozumiem, że rozmawiam z mieszkańcem Opoczna bądź okolic, zgadza się?
Czy mogę poprosić o powtórzenie jeszcze raz?
Dobrze, i żebym mogła pana zapisać jako uczestnika programu prozdrowotnego, poproszę jeszcze imię i nazwisko.
Dobrze, i żebym mogła pana zapisać jako uczestnika programu prozdrowotnego, poproszę jeszcze imię i nazwisko.
Bardzo proszę. Rozumiem.
Halo, słychać mnie?
To wydaje się bardzo atrakcyjna oferta.
Proszę podać imię i nazwisko.
Oczywiście nie ma problemu.
Halo, czy pan mnie słyszy dobrze? Słyszy mnie pan dobrze? Halo, słychać mnie?
Tak, tak. Mhm.
Proszę podać imię i nazwisko.
Czy mogę prosić o powtórzenie? Bo nie dosłyszałem tej ostatniej kwestii.
Proszę podać imię i nazwisko. Proszę podać imię i nazwisko.
Tak.
Halo, czy pan mnie słyszy dobrze?
Mhm.
Proszę podać imię i nazwisko.
Mhm. Tak, tak.
Słyszy mnie pan dobrze? Halo, słychać mnie?
Dobrze, dobrze, to ja się zdecyduję.
Proszę podać imię i nazwisko.
Czy mogę poprosić